Cześć Wam. Dzisiaj taki temat: schizofrenia, rozmowy z Bogiem. I chciałbym Wam powiedzieć, dosłownie poprzeczytam, bo to, co napisałem tutaj, jak wyglądały moje rozmowy z Bogiem w czasie ataku choroby, w czasie psychozy, jak to wygląda. Po prostu słyszysz głos, mówi do ciebie, czujesz jego obecność. Jest tutaj, siedzi naprzeciwko ciebie, może wszystko. Czyli może na przykład zakończyć twoje życie pstryknięciem palca. Tak to wygląda. Widzisz zderzenie energii, przy czym słyszysz potężny huk. Zderzenie takich energii, jak gdyby, i słyszysz huk potężny i dowiadujesz się, że to jest mniej niż ziarenko piasku na ziemi. Taka jest moc Boga. Tego się dowiadujesz. Pokazują się świetliste postacie, które składają ukłon Bogu, a przy tym wszystkim jesteś ty i twoja rozmowa. Rozmowa trwa długo. Zadajesz pytania, z czego powstał świat i dowiadujesz się, że tak naprawdę to wszystko powstało z odchodów. Sam jesteś niczym więcej, jak odchodem. Ja nie mam pytań, brak pytań po takim pytaniu, odpowiedzi, jak dostałeś, pojawia się brak pytań. Spuszczasz głowę i nic nie mówisz, nie? Dowiadujesz się, że możesz narodzić się jeszcze raz, ponownie w nowym kraju i w innej nacji. Słyszysz, że masz chore serce, że może ci Bóg uzdrowić serce, przy czym pewnego poranka budzisz się po całej nocnej dyskusji z Bogiem, wstajesz i Bóg postanawia uzdrowić ci serce. I czujesz, że przez kilka sekund serce nie pracuje, coś się z nim dzieje i po jakimś czasie, po kilku sekundach serce ponownie zaczyna normalnie pracować. Ciężko jest przerwać dyskusję taką z Bogiem, bo rozmawiasz cały czas, chociaż ja na czas zakupów, jak szedłem na zakupy, potrafiłem przerwać dyskusję, ale czułem jego obecność obok mnie. Czyli nie dyskutowałem, ale czułem obecność. No to wszystko może, o czym chciałem powiedzieć tak krótko, jak to wygląda. I słuchajcie, tak to jest w czasie psychozy, ma się takie doznania, takie rzeczy i najgorsze jest w tym wszystkim, że jest brak krytycyzmu. Nie ocenisz tego krytycznie, bo nie jesteś w stanie, skoro widzisz pewne rzeczy, czujesz, nie jesteś w stanie temu się oprzeć po prostu. Tak to wygląda. Tak wyglądają dyskusje z Bogiem, tak jak ja miałem rozmowy z Bogiem. W czasie ostatniej psychozy. Ale to nie wszystko, to jest mała, to jest 1/10 tego, co ja przeżyłem, 1/10 tego, czego doznałem, bo jest znacznie tego więcej i znacznie więcej widziałem różne rzeczy, pokazywały się i tak dalej. Przy czym, o czym może kiedyś opowiem w następnym filmiku. Trzymajcie się, czołem.